Mhm.
Hej, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Roki, nadaję wprost z samochodu. Tu jest Rojo.
Cześć.
Gdzieś tam żeśmy sobie robili różne materiały o różnych rzeczach. Nie wiem, w jakiej kolejności to się pojawi na, na, na YouTubie.
Mhm.
Może się nie pojawi wcale, kto wie, ale jesteście świadkami, żeśmy robili coś takiego.
Mhm. Mhm.
Zaczęliśmy rozmawiać o ciekawych produktach, które się pojawiały.
Mhm.
I bez kitu, wyjeżdżaliśmy z Katowic i w telewizji była reklama specjalnego pokarmu dla kotów, które zostały wykastrowane, wysterylizowane, żeby to tak ładnie nazwać.
Mhm. Mhm.
Wyobraźcie sobie, że można wyprodukować produkt i, po, i wmówić ludziom, że kotom, które nie mają jajek, to będzie bardziej smakowało. Wpłynie to pozytywnie na ich zachowanie. Czy ty wyobrażałeś sobie, że w ogóle kiedyś ten poziom ściemy będzie w telewizji, wiesz, stosowany wobec ludzi i że będą ludzie, którzy będą to łykali?
Mhm. Ja mam do ciebie zasadnicze pytanie.
Aha.
Czy jest to produkcja azjatycka? <laughs> Czy znów Azjaci oszaleli, bo ich produkty nie zdziwią mnie kompletnie, wiesz.
Nie, to jest...
Widziałeś zatyczki do e, kocich otworów?
Ożeż, ja pierdzielę, serio?
Takie zakładki na ogon, wsuwasz, bierzesz ogon, <laughs> wsuwasz to i to rowa zasłania takim pachnidłem w kształcie serduszka, minki albo kwiatuszka.
Ja pierdzielę, ale to, to chodzi, chodzi o to, żeby mu zatkać odbyt, czy po prostu tylko przysłonić?
Nie, zasłonić, zasłonić.
O mój Boże, kurtyna na odbyt?
Kurtyna na odbyt, stary. To jest jazz.
No nie, okazuje się, że ten produkt dla naszego biednego kocięcia bez jaj to jest produkt jakiejś zachodniej, już nie będziemy podawali marki.
Hmm? Mhm, mhm.
Ale, ale a może coś w tym jest? Może ona, może ten produkt porusza jakiś hormon. No ale bądźmy, bądźmy, bądźmy realistami, no. Kto będzie się pieprzył w badanie, wiesz, reakcji kota po, po kastracji, żeby mu dostosować, wiesz, mięsko do, do jedzenia, no.
Wiesz, to jest tak, to jest tak jak, wiesz, tworzenie troszeczkę chorób, żeby potem móc zrobić na to lekarstwo i na tym zarobić, wiesz?
No i, i później...
Takie trochę skurwysyństwo po prostu, nazywajmy rzeczy po imieniu, nie?
No, wyobraź sobie też taką sytuację, że mieszka, mieszka...
Albo wymyślać choroby, nie?
Ja wiem, moja ciotka miała kiedyś kota, który był strasznie wredny, miał prawie rozmiary małego tygrysa. Wyobraź sobie starsze małżeństwo, które ma kota. I kot jest upierdliwy jak cholera.
Mhm.
I, i babka mówi do, do męża, wiesz co, chodź go wykastrujemy. A facet jak słyszy o kastrowaniu zwierzęcia, to zaraz to bierze do siebie.
Mhm.
Ja tak przynajmniej mam. Mówię, nie no jak, wykastrować kota?
Aha, aha.
Czyś ty zwariowała? Przecież to jest straszne, no jakby mnie ktoś wykastrował. No to babka oczywiście, nie no słuchaj, w twoim wieku to już by nie miało znaczenia, faceta to on okej, no dobra, dobra, ale, ale ten kot, on jeszcze może coś osiągnąć w życiu.
No. <laughs>
I na to babka mówi mu tak, zobacz co mu kupiłam, jaki wspaniały pokarm, będzie mógł go jeść dopiero po tym, jak go wykastrujemy. No i facet wtedy mówi, no dobra, no to przynajmniej będzie miał dobre jedzenie.
Ale nie, bo to ty mówiłeś, że ten pokarm w ogóle jakoś wpływa na niego psychicznie, nie?
No, no, no ja nie wiem, nie wiem jak, jak, do jakiej cholery, wiesz, do jakiego stopnia, <laughs> jak, jak można wyprodukować, kurde, produkt, który będzie smakował bardziej kotu, który nie ma jajek?
Nie wiem, kurwa, Xanax w pigułce, nie? Czy, czy jakaś, wiesz.
Wiesz, jakie ba- wiesz, już, już posuńmy się do granic absurdu.
Mhm.
Jaki pieprzony produkt należało, wiesz, jaki eksperyment należałoby przeprowadzić, na podstawie którego uzyskano ten efekt, wiesz?
Mhm, mhm, mhm.
Wiesz co, ja ci powiem tak, ja mam przyjaciela, który ma wykastrowanego kota, nie?
<laughs> To jest, wiesz...
I on był bogiem energii, ten kot, nie?
No, no.
Kiedyś, po wesołym, niecnym zabiegu. Wiesz, niby okej, ale trochę smutno, wiesz.
No, no, no.
Widziałem też takie, takie obrazy kiedyś w internecie, nie?
No, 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 że, że ten... No, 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 do takiemu kotu spojrzeć w oczy i, i, i ten kot sobie myśli pewnie tak: czekajcie, skurczybyki, kiedyś przylecą kosmici i też was będą tak kastrować. Jakie my mamy prawo, żeby kastrować, żeby kastrować zwierzę? Kupujemy sobie zwierzę do domu, ponieważ potrzebujemy towarzysza i potem się okazuje, że towarzysz jest zbyt radosny, to mu ucinamy jajka w nagrodę. Tacy jesteśmy przyjacielscy.
<laughs> Pies, najlepszy przyjaciel człowieka.
Tak, pies najlepszy przyjaciel człowieka. Pies cieszy się, cały szczęśliwy, znalazł rodzinę, dzieci, może się z kimś pobawić.
Tak, tak.
Urośnie trochę za duży, obcinamy mu jaja w nagrodę, bo taki jest wspaniały.
Tada!
Tada!
Happy time! Happy! Happy!
What the fuck, jak ja nie lubię kastrowania zwierząt, no.
Nie, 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 wiesz, nie, ja, ja strasznie lubię zwierzęta, naprawdę, wiesz. I lubię psy, bo one cieszą mordę za każdym razem, kiedy przychodzisz. Możesz wrócić, wiesz, na, nawalony, tak?
Rojo ma królika.
Żona już by cię zabiła.
Rojo ma królika.
Ja mam królika, który jest też wiecznie uśmiechniony, uśmiechnięty, ale znam ludzi, którzy mają psy i, i cieszy się, kurwa, na twój widok normalnie, gdzie inni by cię domownicy zajebali, nie? Za to kocham psy. Za co kocham koty? Głównie za ten, yy, się tu zgadzam z tekstem Roberta De Niro, yy, z Poznaj moich...
A? Aha, rodziców meat fuckers.
Yy, tak, tak, fa, fuck, on się fa, fa, fuckers, nie? Nazywali tamte.
No, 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 no.
I właśnie, że na szacunek kota trzeba sobie zasłużyć, nie? Że ko- według mnie koty skrywają jakąś wieczną tajemnicę.
Tak jest. No, no, no. One to są takie magiczne zwierzęta, wiesz, często się przedstawia kota jako towarzysza czarodzieja, maga albo czarownicy, nie?
Nie. Tak. Nigdy nie kupisz kota w stu procentach, nie?
Tak, tak, tak.
Zawsze będzie ta walka.
I wiecie, co jest jeszcze fajne przy kotach? To, to też jest pewnie każdy, kto... Znaczy, z nas żadni kociarze, my kotów nie mamy, nie?
Nie.
Ale to są opowieści, że kot, że kot, który zostanie po, wychowany w domu, w rodzinie, jeżeli zostanie z jakichś powodów wyrzucony na dwór, straci kontakt z tą rodziną, to on potrafi w dwa dni zdziczeć i się dostosować do nowej sytuacji.
Ale lubię, znajomi mają. Mhm.
I żyć, że to jest tak głęboko zapisane w instynkcie, że no, z psami tak nie ma.
Mhm. A z psami tak nie ma. Psy często umierają, gdy umiera ich pan.
No. Tak, tak, tak.
Tak się zżywają, nie?
No, no. Także kot pozostaje dziki cały czas w sobie.
Pytanie, czy chcemy mieć przyjaciela na całe życie, czy chcemy, wiesz, yy, mieć taką znajomość, na którą trzeba sobie non-stop zasługiwać, nie?
Prawdziwy.
Co może być męczące.
Tak jest. I na to pytanie, doskonałe pytanie, musicie odpowiedzieć sobie sami w komentarzach. Pozdrawiamy was bardzo gorąco. Trzymajcie się.
Powiem wam szczerze, nie wiem po chuja powstał ten materiał, ale jest zajebisty.
Czołem.